Wojska trudno je sobie wyobrazić. Mieliśmy wczoraj święto flagi w rynku bolesławieckim. Dzisiaj przed chwilą zakończyła się msza święta z udziałem księdza biskupa. Bardzo dziękuję księdzu dziekanowi, doktorowi Stanisławowi Kusikowi, ale również księdzu biskupowi, który w przejmującym, myślę, dla wielu kazaniu mówił o tym, że modlimy się za przyszłość ojczyzny w pokoju. Proszę Państwa, obchodzimy kolejną rocznicę Konstytucji 3 maja. W tym roku to jest rok jubileuszy. Oczywiście nie jest to okrągła data, jeśli chodzi o Konstytucję, ale obchodzimy tę uroczystość w roku, który przypomina nam tysiącletnią historię od koronacji pierwszego króla Polski, Bolesława Chrobrego. Oczywiście to nie był moment powstania państwa polskiego, jak niektórzy myślą, bo przecież wcześniej był chrzest Polski. Starsi mieszkańcy Bolesławca myślę, że pamiętają obchody w 1966 roku, a niektórzy z was, młodzi ludzie, chodzą do szkół, które zostały w tym czasie wybudowane, bo na 1000 lat chrztu polskiego w Polsce powstało 1000 nowych szkół. Proszę Państwa, 1000 lat to jest 50 pokoleń. Stosunkowo niewiele. Polska w tym czasie przeżywała wzloty i upadki.